W miniony poniedziałek, 29 kwietnia, Międzychód gościł prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. W trakcie wizyty prezydent spotkał się z samorządowcami w starostwie powiatowym. W planach miał także odwiedzić jedną z międzychodzkich firm, jednak ze względu na rozszczelnienie gazociągu w bliskiej odległości przedsiębiorstwa z tej wizyty zrezygnowano. Najważniejszym punktem pobytu prezydenta Andrzeja Dudy w Międzychodzie było spotkanie z zebranymi na placu przy ulicy Czynu 600-lecia mieszkańcami. Po uroczystym powitaniu oraz złożeniu kwiatów pod pomnikiem poległych harcerzy głos zabrał starosta międzychodzki Rafał Litke. Po tym wstępie nadszedł czas na przemówienie gościa.
Bardzo się cieszę, że w to piękne popołudnie, tuż przed 15. rocznicą naszego wstąpienia do Unii Europejskiej, mogę się spotkać z Państwem tutaj w Międzychodzie. Jestem ogromnie zaszczycony, że jak powiedział przed chwilą pan starosta, jestem pierwszym prezydentem Rzeczypospolitej, który odwiedza Międzychód. Jest to dla mnie wielki zaszczyt, że mogę tą rolę dzisiaj tu w Państwa mieście spełnić. Mieście, które bardzo dobrze znam. Mieście, w którym wcześniej wielokrotnie byłem prywatnie i mieście, które leży w pięknej krainie, która rzeczywiście wspaniale mi się kojarzy. Frekwencja w tych wyborach zazwyczaj u nas niestety jest niska. Jesteśmy za Unią Europejską, ale kiedy trzeba podejmować rzeczywiście decyzję co do obsady z naszej strony tej tak ważnej instytucji europejskiej, to wtedy nie korzystamy ze swojego prawa wyborczego. To paradoks. Ja Państwa zachęcam, żeby do tych wyborów iść i głosować, bo to są wybory bardzo ważne. Bo to są wybory, które będą kształtowały Unię Europejską. Chcemy mieć na to jak największy wpływ. Ten wpływ mamy właśnie poprzez naszych przedstawicieli, którzy zasiadają w Parlamencie Europejskim. Mam nadzieję, że wszyscy oni, niezależnie od tego, jakie będą mieli barwy polityczne, będą zawsze działali w interesie Rzeczypospolitej Polskiej. Bo to jest najważniejsze. Interes Polski w Unii Europejskiej. Aby Unia Europejska trwała, ale aby i Polska była w tej Unii Europejskiej.
Prezydent Andrzej Duda w latach swojej młodości często odwiedzał naszą okolicę, między innymi Chorzępowo, co wiązało się z jego działalnością harcerską. Prezydent w swoim wystąpieniu poruszył wiele zagadnień, jednak szczególną uwagę poświęcił zbliżającym się wyborom do Parlamentu Europejskiego. Po przemówieniu, jak zwykle głowa państwa podeszła uścisnąć dłoń i zamienić kilka słów z przybyłymi na spotkanie mieszkańcami. Była to pierwsza wizyta prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na terenie powiatu międzychodzkiego. Dla Ekspresu Międzychodzkiego Kinga Stefaniak.